Cześć, jestem Weronika, a to są moje szczury. Tak właśnie dzisiaj jest ten dzień, kiedy opowiem o całym moim stadzie, które liczy 4 osobniki. Dwie samce i dwie samiczki. Samiczki mam od kwietnia tego roku, natomiast samce od sierpnia. Na razie będą one w transporterze, żeby mi nie przeszkadzały i nie rozpraszały mnie podczas gdy mówię, a i Wy, żebyście mnie uważnie słuchali. Zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani moim stadem. Słowem wstępu chciałam powiedzieć, że od początku planowałam mieć dwa samce. Dwa samce, bo są spokojniejsze, lubią się przytulać, lubią być głaskane, więc mówię, to jest to, to jest to, one będą lepsze, nie muszę ich kastrować, no chyba że będą agresywne i nieusłuchane. No i taki miałam plan. Taki miałam plan, czekałam 6 miesięcy na moje dwa pierwsze szczury, a potem się okazało, że są, ale samiczki. No więc to wszystko, no nie, że zrujnowało mój plan, natomiast musiałam się nad tym chwilę zastanowić. Ta chwila trwała, no nie wiem, 2 minuty właściwie. Jedynie bałam się tego, że będę musiała klatkę osiatkowywać, co i tak musiałoby się wydarzyć, tak czy siak. I powiem Wam, że jestem mega zadowolona, bardzo. Po pierwsze, dziewczyny są to szczury dumbo, czyli mają takie uszka na bok. Są beżowe, beżowo-białe, także umaszczenie mają bardzo ładne. Są z hodowli Incredible Rats, jeżeli ktoś kojarzy. Jeżeli nie, to nie trzeba zapamiętywać, ponieważ została ona zamknięta. Natomiast jestem bardzo z nich zadowolona. Darzę je ogromnym sentymentem, ponieważ są to moje pierwsze szczury. Więc pamiętam emocje, jakie mi towarzyszyły, jak je odbierałam, jak w ogóle po nie jechałam, jak były u mnie w domu pierwszy dzień. Było to naprawdę przeżycie, dlatego też myślę, że jednak coś tam zostaje w głębi i to się czuje, że one były te pierwsze. Havana, czyli alfa, przywódca stada, a właściwie przywódczyni. Jest odważna, jest bardzo towarzyska, jest chętna do zabawy. Wszędzie jej pełno właściwie. Jako pierwsza przybiega do mnie do klatki, jeżeli tam coś robię, czy podchodzę, to od razu budzi się, od razu do mnie biegnie, patrzy, chce Chce się po prostu pobawić. Nie lubi być trzymana na rękach, to fakt, także wyrywa się. Ze zdjęciami ciężko, czasami mi się uda znaleźć taką chwilę. Raz poddała mi się i leżała na plecach, a ja ją tam dotykałam i bawiłam się z nią i było naprawdę wow, to było przez chwilę dosłownie, kiedy mi się tak oddała, że tak powiem, i naprawdę bardzo przyjemne uczucie, że tak mi zaufała. Ale oprócz tego lubi dużo jeść, przez co była dotychczas największym szczurem w moim stadzie, natomiast jeden chłopak już ją dogonił i jest większy po prostu. I nie dlatego, że mniej lubi, czy więcej lubi jeść, ale dlatego, że po prostu się mniej rusza. Havana jest dosyć wysportowana, że tak powiem. Lubi ruch, lubi, więc dzięki temu też łatwiej mi jest kontrolować tą wagę. Natomiast przy chłopcu, no, ciężko go zmusić do jakiegoś sportu. Natomiast Havana naprawdę jest moim numerem 1, muszę przyznać. I powiem Wam to tak w tajemnicy, żeby inne moje osobniczki się nie obraziły, prawda? No. Wszystkie są kochane na swój sposób, oczywiście. Natomiast Havana tutaj rządzi. Holly to młodsza, nie wiem czemu młodsza, może starsza, młodsza, bo jest chudsza, siostra Hawany. Ma trochę inne umaszczenie, też jest oczywiście odmianą dumbo. Jest bardzo kochana, ona jest idealna do zdjęć, także sesje zdjęciowe tylko z Holly i za to ją kocham właśnie. Ona cudowne zdjęcia można jej zrobić, dlatego że potrafi bez ruchu wytrzymać. No i to jest nie lada wyzwanie u szczurów. Także jest wspaniała i ślicznie wychodzi na zdjęciach. No, a ponadto jest taka cwana, powiem Wam. Cwana wszędzie się przeciśnie, uwielbia skakać. Ona jest w stanie mi naprawdę wysoko na mnie wskoczyć, jak się rozpędzi. Także ze wszystkich szczurów jest najbardziej wysportowana, ale też najchudsza, więc też jest jej najłatwiej gdzieś tam się wspinać, bo jest lekka. Na początku mówiłam o niej, że jest nieśmiała, bojaźliwa i owszem, nadal to występuje. Jeżeli chodzi o to, jak ją wycięłam z klatki, to jest naprawdę jedynym, nie jedynym, ale takim szczurem, który absolutnie nie ucieka od moich rąk, takim nigdy, tak? Zawsze w łatwy sposób mogę ją wziąć, bo ona jest taka spokojna i opanowana w tym momencie. Bo czasami szczury, jest taki moment, kiedy gdzieś tam mają ruje, czy uciekają na chwilę, nie chcą być łapane, natomiast ona jest bardzo spokojna i kiedy idziemy na wybieg i ją Jesteśmy na wybiegu, to ona tak musi się zapoznać z tym terenem i dopiero powoli potem odchodzi z moich kolan i idzie sobie dalej zwiedzać. Natomiast te pierwsze momenty zawsze są niepewne i boi się, więc musi się oswoić z tą nową sytuacją. Jest to zabawne, natomiast jeżeli tak trzeba, to proszę bardzo, mi to nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie, mogę nagrać fajne filmy i zrobić zdjęcia i Wam pokazać. No i jeszcze jedna rzecz, nie lubi być trzymana na kolanach, podobnie jak Havana, także ciężko ją pogłaskać. Enzo i Elvis. Jest to miot E, dlatego musiałam wybrać imiona na E. A właściwie to powiem Wam ciekawostkę, ponieważ jako że chciałam od początku dwóch chłopców i wymyśliłam to w ogóle, że chcę mieć szczury w zeszłym roku w wakacje. No i idąc dalej, wakacje wyjechałam do Chorwacji, więc wymyśliłam imiona dla szczurów związane z Chorwacją, czyli z tamtym momentem, kiedy wpadłam na ten wspaniały pomysł, żeby mieć te zwierzaki. No i są to takie dwa imiona, powiem Wam, Trogir i Omis. Trogir i Omis są to dwa małe miasteczka w Chorwacji, bardzo piękne, polecam. I uważam, że to są również fajne imiona dla chłopaków. Także jeżeli ktoś chce, to bierzcie, jak nie, to nie. Niestety nie mogłam nadać takich imion, ponieważ po pierwsze były to dziewczyny, a po drugie musiało być na literę H. No, a tym razem na literę E. Weź wymyśl imię na literę E. Edward, Edmund. Nie, w ogóle. No ale mamy Elvis i Enzo. Elvis. Elvis oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, no to taki jest szalony muzykant. Żyje, żyje, cały czas jest bardzo żywy. Ale jest przyjemnym szczurem, naprawdę. Szybko się do mnie oswoił, ze mną oswoił. Czy w ogóle się oswoił. Bardzo fajny, przyjazny, towarzyski, otwarty. Lubi jeść, ale bez przesady. Lubi zabawę, chociaż ma swoje humory. No i dosyć szybko tam nawet mogłam mu zdjęcie zrobić, bo były momenty, kiedy na ręce spokojnie trzymałam go, nie stawiał jakichś większych oporów i naprawdę jest nadal fajnym, fajnym szczurem. Jest to standardowy szczur, także ma normalne uszy, natomiast umaszczenie to jest syjamskie tak zwane, czyli jest biały, ale nosek i tył, ogon ma ciemniejszy, także uważam, że takie ciekawe umaszczenie. Natomiast oczy są czerwone, co mnie na początku trochę może odstraszyło, no nie podoba mi się to do końca, ale powiem Wam, że dzięki temu jest różnorodność w stadzie i absolutnie mi już teraz nie przeszkadza, ani na pewno nie wiem, nie straszy. Też koleżanka ostatnio stwierdziła, że te czerwone oczy są Trochę przerażające, natomiast no, kwestia gustu. Ja już się przyzwyczaiłam i uważam, że jest to fajny atut i odmiana, coś innego. Ciężko odróżnić go od brata, naprawdę. Na początku odróżnialiśmy go przez to, bo miał wygolony brzuszek po kastracji. Natomiast później przez jakiś czas no zupełnie wyglądali identycznie, więc ja poznawałam ich jedynie po zachowaniu, tym, że Elvis był bardziej wycofany, przepraszam, Enzo był bardziej wycofany, a Elvis bardziej towarzyski. Natomiast na ten moment poznaję ich po wadze, ponieważ Elvis jest po prostu mniejszy, chudszy, a Enzo jest jednym słowem gruby. Tak, także tak je rozpoznaję. Na początku widziałam, że chłopacy lubią się bić, lubią wszczynać bójki, natomiast teraz coraz mniej. Mam wrażenie, że trochę przystopowali, opanowali się i są spokojniejsi. Tak na przestrzeni tych 2 miesięcy zauważyłam, natomiast ciężko mi jeszcze konkretnie powiedzieć, no bo to się wszystko może zmienić i wyklarować. Enzo i Elvis urodzili się 20 czerwca tego roku, także mają 4 miesiące. Są jeszcze młodzi, niepokorni. Byli już wykastrowani, byli wykastrowani od początku, co mnie to ucieszyło. Ucieszyło mnie to, ponieważ no, nie musiałam się stresować, jeżeli chodzi o kastrację dziewczyn, ani także wydawać podwójnej sumy, bo jednak kastracja dziewczyn jest droższa z tego, co się okazało. No więc okej, mówię, dobra, biorę ich. Dzięki temu też miałam nadzieję, że będą spokojniejsi od tych niekastratów. Natomiast no nie wiem. Znowu nie mam porównania do innych chłopaków. Enzo. Enzo jest płochliwy, jest nieśmiały, bojaźliwy, wyrywa się, zupełnie się wyrywa, naprawdę. Są momenty, kiedy jest w miarę okej, ale jeżeli ja go trzymam w ręce, no to po prostu on jedyne co chce, to się wyrwać z tej ręki i nawet jak jedzenie mu podam, to on tego jedzenia totalnie nie widzi. On po prostu jest w tym momencie nie wie, co się dzieje, on chce tylko wyrwać się z tych rąk i tyle, naprawdę. Więc on jest najbardziej takim szczurem, no, ciężkim i smutno mi na to patrzeć, że nie ufa mi, tak? Jest przestraszony, ucieka. No. Też trzeba uważać z tym, żeby nie zrazić do siebie takich szczurów. Płochliwy, bojaźliwy, długo się przyzwyczaja, więc takie same, no, negatywne cechy bym powiedziała, ale żeby go tak już tutaj nie nie mówić samych złych rzeczy o nim, to powiem, że no tak, lubi jeść, lubi jeść, mało się rusza, więc jest niestety gruby, więc muszę go trochę tutaj zmusić do większego ruchu. Natomiast są momenty, kiedy jest naprawdę fajny, jest taki do mnie i przybiega do mnie i nie boi się i nie jest płochliwy, więc są momenty takie, dla których warto się starać, żeby ten szczur nas polubił i był bardziej z nami zżyty po prostu. Jest super, jeżeli chodzi o całą moją czwórkę i powiem Wam, tak jak kiedyś ktoś napisał, że zaczyna się od 2 szczurów, a kończy na, no nie wiem, 20. Tak naprawdę powiem Wam, że chciałabym mieć więcej tych szczurów. Naprawdę, gdyby moja klatka była większa, tak, gdyby się tam zmieściło więcej szczurów, no to 99%, żebym kolejne dokupiła. No. Naprawdę, bo no wiadomo, one są stadne, one są małe, także jeden szczur, tak się myśli, je w tą czy w tą, no jeżeli chodzi o psa, no to już jest i wyższe koszty, większa odpowiedzialność i na bajka. Tu tak naprawdę no dobieramy szczura, no to jest, ta hodowla wygląda trochę inaczej i bardzo, bardzo bym chciała mieć tych szczurów więcej, bo to wspaniałe jest obserwowanie zachowań, każdy szczur jest inny, o tym ten proces cały łączenia, tej hierarchii w stadzie, no to wszystko jest ciekawe i fajnie obserwować, jeszcze fajnie je przytulać i się z nimi bawić. Także cóż mogę powiedzieć, polecam wszystkim szczury i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.